Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Demo i zapraszam na kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Risen 2 Mroczne Wody. Tak jest, wreszcie wracamy do tej oto właśnie serii, chyba po 3 miesiącach przerwy, a to właśnie przez to, że wyszło Dark Souls 2. Mówiłem, że wtedy Risen 2 odejdzie na dalszy plan, będzie na chwilę zawieszony i w końcu wracamy do tej oto produkcji, bo aż to by było przykre, jakbym jej nie dokończył, bo ponad 30 chyba odcinków już wypuściłem z tej oto gry, jestem ciekaw, jak się ona zakończy. Obiecałem też wam, że ją dokończę, więc tak właśnie zrobię. Ostatnio dotarliśmy dopiero na tą wyspę w poprzednim materiale, nie mam jeszcze nawet mapy tego miejsca, trochę się zorientowałem, co my ostatnio tutaj sobie robiliśmy. Naprawdę jednak ta mapka by się przydała, kurczę, jej nie posiadam i nasz trop, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o Slayne'a, prowadzi nas właśnie na tą wyspę, na Antiguę. Slayne jest z admirałem Alvarezem w domu kapitana. Jestem ciekaw, gdzie on się będzie tutaj znajdował. Ostatnio właśnie tutaj pamiętam, że byliśmy i wyszedłem i tutaj zakończyłem odcinek kilka miesięcy temu ze Scarlett. O, nawet pamiętam, jak się nazywa, ze Scarlett gadaliśmy sobie. To ja może się po prostu rozejrzę tutaj po tej Antigui. Widzę, że trochę też Risen mi klatkuje, powiem wam szczerze, jakieś 40 FPS-ów mam, nie wiem, czy to na YouTubie będzie do zauważenia. Jeśli tak, to po prostu, no zaraz myślę, że powinno się ogarnąć, pewnie się jeszcze wszystko tutaj wczytuje. Pamiętam, że ostatnio też takie trochę były czasami problemy z płynnością. O, portowe plotki.
Tu coś jest. Mistrz portowy opowiadał swą historię wszystkim, którzy tam zawijali. O tym, jak gnom ukradł jego piersiówkę, gdy spał. Był jedynym, który widział gnoma i wszyscy go wyśmiewali. Czyli gnomy.
Nowa misja w taki sposób mi się aktywowała. Jednak na razie no nie chcę się nią zajmować. Tutaj nie ma niczego, co bym mógł ukraść z jakiejś skrzyni czy coś. Dobra, chodźmy sobie. A może tutaj coś będzie? Nie, tutaj też nic nie ma ciekawego. Dobra, wyjdźmy z tego domu, bo zaraz mnie ktoś tutaj zauważy i będą zaraz same problemy. A dopiero tutaj <laughs> przybyłem na tą wyspę. I gdzie tu jest ten dom kapitana? Jakaś mapka by się właśnie też przydała, kurczę, no. O, tu będzie trochę złota. Nikogo nie ma, nikt nie widzi. Złoto 25. Drzwi. Można normalnie sobie to otworzyć, w porządku. Czemu tutaj te domy wszystkie są puste? Ja tego nie rozumiem. No ale dobra, nieważne. Sprawdźmy, co mamy w środku. Bardzo prosty zamek. Pochodnia. O, grog się przyda. Z Surowa Kinga można z niego wykuć broń białą. To oczywiście sobie też weźmiemy. Zawsze się wszystko przyda. Weźmy wszystko. O kurde! Dobra, spokojnie, wczytam save'a. <laughs> Widziałem, że był jakiś autosave, więc za dużo tutaj nie stracimy. Ale nie spodziewałem się, że nagle mi tutaj ktoś się zrespi, jak tylko zamknę skrzynię. <laughs> To było niespodziewane. On tutaj chyba go nie było gdzieś tutaj w okolicy, tak mi się wydaje. Chyba że go po prostu no, nie przyuważyłem, ale nie wydaje mi się, żeby tak było. Czekajcie, ja może spróbuję zmniejszyć jakoś ustawienie gry, żeby było te 60 FPS-ów, bo to tak dziwnie wygląda trochę. Do usłyszenia za sekundkę w takim razie. Dobra, trochę lepiej już teraz chodzi, ale nadal są takie lekkie, odczuwalne spadki. Nie wiem, od czego to jest zależne, ale nieważne. Dobra, rozejrzyjmy się. Może tutaj sobie z kimś porozmawiam, może zaraz trafię na tego kapitana.
A, to ty jesteś ten Wilson, który mnie przed chwilą zaatakował. Porozmawiamy sobie może z nim, czegoś się może ciekawego dowiemy.
Wyglądasz na zapracowanego.
Masz rację, brachu. Masz jakąś ważną sprawę? Jeśli nie, to spływaj, bo jestem zajęty.
Niezłe macie tu armaty.
Owszem, łapy przy sobie. Nic nie sprzedaję, dopóki nie zostanie zdjęte embargo na handel.
Więc chyba muszę dobić targu gdzie indziej.
Nie pozwalaj sobie! Kto inny, kurwa, sprzedaje armaty na Antigui? Jesteś nowym kapitanem, tak?
Szybko się tu wieści rozchodzą, nie jestem nowym <laughs> dezytorem.
Chyba naprawdę wywarłem spore wrażenie.
Owszem, twoje imię jest na ustach wszystkich, chłopcze.
Naprawdę? A co o mnie mówią?
Wszyscy obstawiają, że nie przetrwasz 2 minut.
Bo jestem za młody na kapitana?
Nie, bo jesteś jakimś nieznanym wypierdkiem, który załazi ludziom za skórę. Bez urazy.
Co robisz dla zabawy, Wilson?
Co masz na myśli?
Każdy ma jakieś zainteresowania.
Nie ja. Ja troszczę się tylko o... Nieważne. Zresztą ona i tak na mnie nie spojrzy.
Ona? No, mów.
Nie twój cholerny interes.
Jesteś jak ta cicha woda, co brzegi rwie, nie? Co mam zrobić, żebyś mi coś sprzedał?
Ja nic nie sprzedaję. Jeśli naprawdę chcesz coś z tym zrobić, spraw, żeby Alvarez i Slayne dali sobie buzi na zgodę. Wtedy zniosą embargo. Każdy mógłby robić coś bardziej pożytecznego, niż czekać, aż ci dwaj wyjaśnią sobie nieporozumienia.
Dobrze, wygrałeś. Ile?
Tu nie chodzi o złoto. To kwestia zasad.
Miałem nadzieję, że znajdę, że będę wiedział, gdzie jest ten kapitan Slayne, albo ten admirał.
Co myślisz o kapitanie Slaynie?
Slayne? Dla swoich wrogów jest to chłopcze kawał drania. Ale na jego słowie zawsze można było polegać.
W porządku. Podejrzewam, że z admirałem lepiej nie zadzierać.
Swego czasu był z niego doskonały kapitan.
Naprawdę?
Ta, nie tylko jego przyjaciele tak mówili. Wrogowie również. Niewielu kapitanów może się tym poszczycić. Lepiej traktuj go z szacunkiem.
Dobrze go znasz?
Wiem, że nie należy wchodzić mu w drogę. Nie jest już pierwszej młodości, ale nie lekceważyłbym go. Ale dość już tej paplaniny. Nie będę walczył z admirałem dla kogoś takiego jak ty, chłopcze.
Może jakoś się dogadamy.
Już ci mówiłem, chłopcze. Jestem zajęty.
Dobra, nic z tego. Ale cały czas się zastanawiam, gdzie ten Slayne tutaj jest i kurczę, kupiłbym sobie jakąś mapę. To jest właśnie...
Zostaw.
A, to jest na tym, nawet nie chcę ze mną rozmawiać. Zobaczmy może na ten statek jednak, co? Znaczy na ten drugi, bo ten to jest ten mój. Być może tam kogoś znajdziemy, z kim byśmy mogli sobie pogadać i może coś tam, wiecie, jakiś mały interes ubić zawsze, kupić sobie na przykład mapę właśnie. Jest mi ona strasznie potrzebna, bo bez tego nie będę mógł się zorientować, gdzie powinienem na przykład pójść, żeby wykonać jakieś zadanie, bo nawet znaczniki nie działają mi teraz.
Pewnego dnia też zostanę kapitanem. Pewnego
Aha. Być może z nim jest związany jakiś wątek, jakaś misja później się rozwinie i być może, nie wiem, będziemy mogli go wcielić na przykład do naszej załogi, czy coś takiego. Zróbmy save'a, bo nie wiem, co się stanie, jak wyjdę na pokład. Czy mnie ktoś tam zaraz nie zaatakuje? No dziwo, nic się nie stało takiego. No nie mówcie, że na statku nikogo nie ma i będę mógł się rozejrzeć, na przykład ukraść jakąś mapę. To by było fantastyczne, ale oczywiście nic tutaj nie ma takiego. Chyba że pod pokładem byśmy coś znaleźli. Ciekaw jestem, czemu tutaj nikogo nie ma, naprawdę. Czy ktoś powinien tego pilnować tutaj. Podejrzana sprawa. Naprawdę. Nie, tu nic nie ma, zupełnie nic. Już mi się przypomniało, jak w Risenie są te przewroty, że one się automatycznie praktycznie robią i... O, jest ktoś jednak, Elliot.
Hej, ty! Czego tu chcesz?
O, proszę, proszę, żebym się dowiedział, że on jest, naprawdę.
Porozmawiać z kapitanem Slane'em.
Tu go nie ma. Jest w domu kapitana, na drugim końcu miasta. Ale jest zajęty, negocjuje z admirałem.
Niezły ten twój statek.
Nadaje się.
Mogę się rozejrzeć?
Rób co chcesz.
Dzięki. Zrobię.
<laughs> 150 zł już ukradłem.
Jesteś członkiem załogi?
Owszem, jestem z tego dumny. Jestem kucharzem okrętowym. Dbam o to, żeby załoga dobrze zjadła. Oczywiście nikt mi jeszcze za to nie podziękował.
Dobra. Jak na drugim końcu miasta jest ten Slayne i Admirał, no to myślę, że trochę by mi zajęło znalezienie ich. Szczęście już mniej więcej wiem, gdzie tam ich powinienem szukać, ale nadal nie mam mapki, więc nie będę w stanie ocenić, gdzie jest ten koniec miasta. No tam się dżungla zaczyna, to może chodźmy gdzieś tutaj. A, pewnie tutaj będą.
Cieszę się, jak Slayne wypłynie w morze. Najpierw żadnych towarów z Takarigui, a teraz nie możemy nawet iść do własnych kupców. Nawet ten
Witamy na Antigui, kapitanie. Mam nadzieję, że podróż była bezpieczna.
Mieliśmy trochę problemów.
Ale czy tak wspaniały kapitan ze wszystkim sobie poradził? To prawda. Żyjemy w niebezpiecznych czasach. Nazywam się Grace. Pewnie słyszałeś o moim ojcu, handlarzu Bongardzie z Wybrzeża Cierni. Pirat! <laughs> Wspaniale! Od dawna tu żadnego nie było. Teraz mamy zaszczyt powitać was obu.
Lubisz być w otoczeniu piratów.
Co to ma znaczyć? Jeśli masz na myśli wytwornych dżentelmenów, to tak.
Hej, powiedziałem coś złego?
Jeśli tylko na takie przeprosiny mogę liczyć od pirata, trudno.
A gdzie ten drugi pirat?
Jest u admirała. Lepiej im nie przeszkadzać, chyba się kłócą. Może zamiast tego wolałbyś pogadać ze mną?
Posłuchaj, co do kowala Wilsona.
Tego skąpego dziada? A co ty masz z nim wspólnego? Przysłał cię tu? Typowe. Masz błagać w jego imieniu? Żałosne. Jesteś piratem czy chłopcem na posyłki?
Zapłaci ci za twój czas i fatygę.
Odezwij się tak do mnie jeszcze raz, a porozmawiam z moim przyjacielem, admirałem.
Dobrze, zapomnij, że cokolwiek mówiłem.
Jestem damą. Co prawda upadłą, która w trudnych czasach potrzebuje sobie dorobić, ale ty na pewno nie jesteś dżentelmenem.
Potrzebuję tylko jego armat.
A, i chcesz, żebym pomogła ci je zdobyć?
Gdybyś z nim porozmawiała i wyjaśniła mu co i jak.
Mogę, ale to cię będzie kosztować.
Nie o to chodziło.
1000 sztuk złota, a zgodzę się przymknąć oko na ten afront wobec damy.
Ojej.
1000? Za to?
Tak? Chcesz dodać jeszcze jakąś bezczelną uwagę?
Ja? Nigdy.
To się będę musiał zastanowić <laughs> na pewno nad tym.
Nawet ten stary głupiec Wilson nie złamie zakazu.
I dobra, i chodźmy do góry, bo wszystko mówi i wskazuje na to, że tam właśnie znajdziemy admirała. No, pewnie mnie nie wpuszczą jeszcze, będę musiał coś wykonać, jakieś zadanie najprawdopodobniej.
Ty tam, czego chcesz?
Chcę do Slayne'a wejść.
Wejść?
Nie ma mowy. Rozkaz to rozkaz.
Jestem kapitanem statku piratów i żądam wpuszczenia mnie do środka.
Admirał Alvarez i kapitan Slayne są na spotkaniu.
A ja powinienem być tam z nimi.
Powinieneś?
Ta.
Zostaw.
Ej, poszło gładko.
Dość tego, Slayne! Mieliśmy umowę! Ja swego słowa dotrzymałem. Kolej na ciebie!
Wkrótce dostaniesz swoją część. Na razie mogę dać ci tylko łup z ostatniej akcji.
Umowa to umowa, Slayne. Tym razem się nie wykręcisz. Jeśli coś wart jest dla ciebie twój honor, raz na zawsze ureguluj swój dług.
Honor. Bez przerwy o nim gadasz. To się robi nudne. Nie mam przy sobie noża ofiarnego i krzykiem nic tu nie wskórasz.
Myślisz, że nie wiem, kiedy kłamiesz? Może moi ludzie przeszukają twój statek? Jak długo zajmie im znalezienie tego, co ukrywasz na pokładzie?
Ostrożnie, staruszku. Nie zaczynaj walki, której i tak nie wygrasz.
Grozisz mi w mieście, które sam zbudowałem? Ja tu wszystko kontroluję, jak sam widzisz. Przemyśl to, gdy twój statek będzie obrastać pleśnią i wszystko, co pozostało na pokładzie, zacznie cuchnąć i zjełczeje.
Stary głupiec. Nie widzisz, że kończy się czas?
Embargo na handel będzie obowiązywać, dopóki nie oddasz noża ofiarnego. To moje ostatnie słowo!
No proszę. Przecież to sam kapitan. Wyglądamy trochę słabowicie, co?
No, znalazłem go.
Spodziewałeś się mnie?
Trochę chwały się przyda.
Widziałem twój okręt. Niezła krypa, trzeba przyznać. Czy to możliwe, że Stalowobrody pozwolił ci dołączyć do swej załogi?
A jednak, co więcej, uczynił mnie dowódcą swego statku, tuż przed śmiercią.
Niemożliwe!
Wszyscy się temu dziwią.
Stalowobrody był najsilniejszy z nas wszystkich. Jeśli Mara okazała się zbyt silna nawet dla Stalowobrodego, jest gorzej niż myślałem.
Nikt nie jest niepokonany.
Ta suka Mara będzie wykańczać nas jednego po drugim. Będzie czekała, a potem uderzy, gdy będzie gotowa.
Ciężko cię znaleźć.
Czyli mnie szukałeś?
Stalowobrody wskazał mi drogę do ciebie.
A, ten stary pies zawsze mnie zaskakiwał. Jestem zaszczycony. Sprytnie. Szukaliście mnie na Antigui. Choć przyznam, że miałeś szczęście. Chwila zwłoki i byłbym teraz na pełnym morzu.
Znalazłbym cię.
<laughs> Tak myślisz?
Chcę porozmawiać o artefakcie, o nożu ofiarnym.
O moim artefakcie chciałeś powiedzieć? Dobrze, porozmawiajmy, ale nie tutaj. Lepiej na pokładzie mojego statku. Idź za mną.
Jasne, tylko najpierw chciałem pogadać jeszcze z admirałem. Pozwolisz? Mam nadzieję, że tak. Ta, poczekam. Dobra, w porządku. Zobaczymy, czy od admirała się czegoś tam dowiemy.
Co to?
Ej, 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 ej! Nie możemy porozmawiać?
Już cię tu nie widzę. A oto nowa fujara, która przywlokła swój brudny tyłek do miasta.
Przepraszam, co mówiłeś?
Powitałem cię, mój chłopcze. Zadomowiłeś się już?
Rychło...
Dobrze, dobrze. Już wkrótce omówimy twój awans. Odkąd Stalowobrody gryzie ziemię, w domu kapitana jest pustawo.
Wiesz, że Stalowobrody nie żyje?
Tak, dotkliwa strata. Umarł, mając tyle planów. Przejmując jego obowiązki, wziąłeś na siebie więcej niż chciałeś, chłopcze. Uczcijmy twój awans, kapitanie.
To dla mnie zaszczyt.
Z pewnością. Zostałeś jednym z ostatnich pirackich kapitanów na Morzach Południowych. Spoczywa na tobie wielka odpowiedzialność. Dołącz do mnie i przejdź tradycyjną inicjację.
Mam nadzieję, że chodzi o śpiewanie piosenek albo coś w tym guście.
Parszywy nędzniku, nie obchodzi cię nasza chwalebna przeszłość!
No cóż...
Nie? Czasy jednak się zmieniły. Niestety.
Słyszałem twoją kłótnię ze Slaynem.
<laughs> Tak, Slayne, waląc prosto z mostu, to kawał drania. Pewnego dnia się nauczy, nawet jeśli będę musiał nękać go tu przez lata.
I stoi 3 metry za mną.
Działa ci na nerwy?
Widziałem wielu kapitanów, którzy rozbili się na skałach swojego ego. Slayne jest uparty jak osioł i niewiele od niego mądrzejszy. Mam nadzieję, że ty wykażesz więcej rozsądku, chłopcze.
Co do niego właściwie masz?
Czasami trzeba czegoś więcej niż armii, by walczyć ze złem. Zwłaszcza jeśli nie wiesz, skąd zło wychyli łeb.
Masz na myśli nóż ofiarny.
Slayne nie ma pojęcia, jaka władza spoczywa w jego rękach. Nóż to przerażająca broń, szczególnie w rękach niewłaściwej osoby. Ale minie wiele czasu, zanim on to dostrzeże, zakładając, że już nie jest za późno.
Chcę pokonać Marę.
Jesteś chlubą tego miejsca, ale chciałbym wiedzieć, jak zamierzasz ją pokonać.
Nożem ofiarnym.
To nie wystarczy, chłopcze. Jeśli zaatakujesz Marę tylko nożem, wepchnie ci go do gardła i wytnie serce od środka.
Co proponujesz?
Musisz dokończyć to, co my kapitanowie zaczęliśmy. To ty musisz naprawić nasze błędy.
Co takiego zrobiliście?
Wysłałem Stalowobrodego i jego flotę, aby ukradli ze świątyni wody skarb. Stalowobrody oraz trzech dowodzonych przez niego kapitanów zabrali ze świątyni 4 artefakty tytanów. Tym samym przebudzili potwora i skazali się na wieczne potępienie.
Świątynia wody?
To stara twierdza gdzieś na środku morza. Wyjątkowo potworne miejsce, jak się wkrótce okazało.
To właśnie tam na Stalowobrodego rzucono klątwę? A teraz przekazał ją mnie?
Zgadza się, dopóki Mara żyje, będziesz przeklęty. Inni kapitanowie również. Każdy z was obłożony jest inną klątwą. Każdemu z was przytrafić się może to, co spotkało Stalowobrodego.
Gdzie jest ta świątynia wody?
Tego nie wiem, chłopcze. Tylko Stalowobrody wie, gdzie ją znaleźć. To jeden z powodów, dla których uczyniłem go kapitanem kapitanów.
Rozumiem.
Naprawdę?
Pozwól mi zapolować ze Slayne'em.
Ty i Slayne, ty bezczelny kmiocie. Do pięt mu nie dorastasz, zginiesz. Nie, dopóki Slayne odmawia wykonania swojej części umowy, jego statek zostaje w moim porcie.
Jak mam wypełnić swoje obowiązki, skoro mi na to nie pozwalasz?
Ty parszywy przygłupie! Zlekceważ kodeks, a będziemy zgubieni. Slayne ma sztylet i przyniesie go tu.
A co mam robić do tego czasu?
Na pewno znajdzie się coś do roboty. A może uważasz, że zdołasz zmierzyć się z Marą niezależnie od tego?
No cóż...
Rób jak uważasz, a Slayne niech lepiej trzyma się umowy i już.
Co jeszcze wiesz o klątwie kapitana?
Wypytam go o wszystko, wiecie?
Mara wysłała swoje stwory, by dokonały zemsty na tych, którzy zniszczyli świątynię. Utopce, które wyszły z głębin morza, a raczej z głębin piekieł. Wrona i Garcia poddali się jej, wykonują teraz jej rozkazy.
Nie zamierzam nikomu się poddawać.
Mocny jesteś w gębie. Mara zdołała już przeciągnąć dwóch kapitanów na swoją stronę. Jako spadkobierca Stalowobrodego będziesz jej kolejnym celem. Nie lekceważ jej, chłopcze.
Garcia nie żyje.
Nie żyje? A gdzie jest jego artefakt?
Odebrałem mu go, admirale.
No, to ulga. Szczerze mówiąc, myślałem, że sobie nie poradzisz. Dobrze zrobiłeś, kapitanie. Oby tak dalej, kapitanie. Potrzebujemy wszystkich artefaktów, zanim Mara przyniesie zniszczenie.
Co się stanie, gdy zdobędziemy wszystkie artefakty?
Oczywiście użyjemy ich przeciwko Marze. Tempak.
Najpierw musimy ją znaleźć.
Nie. Najpierw musimy znaleźć artefakty. Mara może poczekać.
Łatwo ci mówić, bo jej klątwa nie wisi nad tobą.
Zaufaj mi, chłopcze. Znajdziemy sposób.
Musimy. Inaczej sam rzucę kilka klątw.
Powodzenia, kapitanie. Udanej podróży.
Skąd wziął ci się pomysł ograbienia świątyni?
Stalowobrody usłyszał o niej podczas jednej z akcji. Indianin mu powiedział, pewnie podczas tortur.
Szkoda, że twój Indianin nie powiedział mu, co może się tam stać.
Taki już problem z torturami. Jak się zacznie, to nie ma odwrotu.
Dobra, kończymy. Naprawdę bardzo dużo się dowiedziałem z tej rozmowy. A teraz wracamy do Slayne'a. I chodźmy oczywiście, no właśnie, chodźmy za nim na jego statek i zobaczymy, co nam...
Idź za mną. Ściany mają uszy, jeśli wiesz, o co chodzi.
Ta, ale prowadź.
Chcesz powiedzieć, że Alvarez ma szpiegów?
Nie tak głośno. Chodź.
Dobra, prowadź. No masz rację, lepiej tutaj nie gadać o jakichś śliskich sprawach. To się oczywiście rozpadało.
Co to za sprawa z Alvarezem?
Prawdę mówiąc, admirał macie już dość. Mieliśmy umowę, od której odstąpiłem, łamiąc tym samym zasady kodeksu. Alvarez myśli teraz, że ma prawo odebrać mi nóż ofiarny.
Jak możecie zmusić do oddania go?
Przetrzymując mój statek w porcie, nóż ma moc, a on jej chce.
Gdzie on jest?
W bezpiecznym miejscu.
Jak bezpiecznym?
Bardzo! Wierz mi. Chodź, możemy porozmawiać na nabrzeżu.
Dobra. Ciekawe. Na statku pewnie noża nie przetrzymuje, tak mi się wydaje.
Gdzie jest nóż ofiarny?
Schowany na wyspie, niedaleko stąd.
Wiedziałem.
Jak widzisz, nie mogłem dać go Alvarezowi, nawet gdybym chciał.
Musimy zniszczyć Marę.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić, brachu. Nie zapomnij, co się stało ze starym Stalowobrodym. Bez noża nie mamy żadnych szans.
Nie poddam się, dopóki ona nie zginie.
Możesz sobie pogadać, brachu, ale co właściwie udało ci się zrobić?
Zabiłem Wronę i wziąłem jego artefakt.
Naprawdę? Wybacz, brachu. Chyba cię nie doceniłem. To wszystko zmienia. Dlaczego nic wcześniej nie mówiłeś?
Nie pytałeś.
Moje gratulacje.
Mara boi się artefaktów. Kiedy je zdobędziemy, nasze szanse wzrosną.
Muszę przyznać, że to kuszące. Jesteś szalony, ale podobasz mi się. Wchodzę w to, brachu. Jest problem, który musimy załatwić w pierwszej kolejności.
Alvarez.
Zgadza się. Bez zapasów mój statek nie wypłynie z portu.
Na czym polegała twoja umowa z Alvarezem?
Nie ma o czym gadać. Alvarez wyekwipował mój statek. W zamian chciał dostać nóż. Wie, że go ukryłem, ale nie wie, gdzie dokładnie. Nie mogę pływać, póki mu go nie oddam.
Czy możemy porozmawiać o tym z Alvarezem?
Mówiłem mu, że nie mam noża. Myślisz, że mnie wysłuchał? Oczywiście, że nie. Jest uparty jak osioł. Zapomnijmy o nim. Musimy dogadać się z miejskimi kupcami. Namów ich, by złamali embargo i sprzedali nam zapasy. Myślisz, że dasz radę ich przekonać?
Myślę, że dam radę, jak zapłacę tamtej Garcia właśnie 1000 sztuk złota, ale trochę szkoda mi tylu pieniędzy. No zobaczę w sumie, ile mam przy sobie, bo już nie pamiętam naprawdę. A właściwie czemu on się tym nie zajmie?
Czemu sam się tym nie zajmiesz?
Każdy handlarz w mieście wie, że złamałem kodeks. Nie sprzedadzą mi nawet zardzewiałego gwoździa. Co innego tobie. Jeśli zdobędziesz zaopatrzenie, zabiorę cię na wyspę, na której ukryłem nóż. Umowa stoi, brachu?
Zdobędę wszystko, czego potrzebujesz.
Wspaniale! Będę czekał na statku. Przyjdź do mnie, kiedy będziesz miał wszystko.
Dobra, wyposażenie statku to jest nasza nowa misja i tym się zajmiemy w przyszłym odcinku. Ten zaraz sobie zakończymy, tylko zobaczę, ile mam w ogóle pieniędzy. 7419, no to 1000 sztuk złota myślę, że mogę poświęcić na zdobycie tamtych armat. Zobaczymy, czy to w ogóle jest potrzebne. Czego on tak naprawdę tutaj od nas chce? Zobaczmy. To nie. Przybiegły kapitan. Wyposażenie statku. Armaty. Jednak potrzebuję armat i potrzebuję beczki prochu. Armaty będę mógł zdobyć już wiem w jaki sposób i to do Wilsona właśnie musi pójść. Znaczy do tamtej kobiety. Wilsonowi spodoba się pewna dama, może uda mi się załatwić mu spotkanie. Tak, to jest akurat proste. Wystarczy, że no, poświęcę te 1000 sztuk złota. Myślę, że to nie będzie żaden problem. Gorzej może być z prochem, ponieważ nie wiem jeszcze, w jaki sposób i od kogo go zdobyć. Ale tym się zajmiemy w przyszłym odcinku. Ja ten zakończę obok niej właśnie, żeby wiedzieć, co w następnym materiale będę chciał zrobić. I już dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że powrót do serii wam się spodobał. Zakończymy sobie tą oto serię z Risena 2 i myślę, że jeszcze w trakcie jej trwania, bo ja nagram sobie dużo naprzód, więc piszcie mi też rady pod tym materiałem, jeśli możecie, mogę was prosić, to piszcie mi też naprzód kilka materiałów najlepiej. Po prostu wybiegajcie dużo w przyszłość najlepiej, jeśli aż tak dobrze znacie tą grę, bo będę chciał nagrać sobie dużo materiałów na zapas naprzód, aby jeszcze w trakcie trwania Risena 2, nie wiem, ile to odcinków wyjdzie, ale mam taki plan, żeby w trakcie trwania się Risena 2 odpalić nową serię z zupełnie innej gry niż Soulsy. Ja wam już dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, na razie, papa i dziękuję za oglądanie. Na razie, hej!